No, to właśnie odprowadziłam Pawła. Skończyliśmy nauki, skończyliśmy pracę w głębokim oleju, dzień piąty. Tak lubię wejść zawsze do pokoju takiego po. Lubię czuć jeszcze tą atmosferę tych 5 dni. Nie wietrzę, niczego tutaj nie robię, tylko pachnie kadzidło, bo tak sobie po masażu usiedliśmy, jeszcze porozmawialiśmy, zapaliłam kadzidełko tybetańskie <laughs> i tak sobie jeszcze pobyliśmy, napiliśmy się wody. Nie wiem, jak mam opowiedzieć, czym jest ten kurs <laughs> cały i tych 5 dni. Dzisiaj Paweł zrobił cały masaż od początku do końca. Ja milczałam, a on po prostu zrobił cały piękny masaż. I cały czas jak leżałam, to miałam takie uczucie i odczucie, żeby o tym opowiedzieć, ile mężczyźni mają do dania. Nie tylko w czasie masażu, ale w ogóle. Natomiast ja w czasie masażu czułam, ile dostaję od Pawła i jak inna to jest praca niż praca kobiety, kiedy kobieta pracuje, kiedy się wymieniamy masażem. Fajnie jest brać od mężczyzny. I ja jako nauczyciel, który wiem, co jest po kolei, po drodze, jakie są ruchy, starałam się stworzyć taką przestrzeń, w której po prostu Paweł będzie mógł podążać za sobą. Może wykorzystać tą technikę, może stworzyć inną. I to było fenomenalne czuć, jak wziął ile się dało i jeszcze stworzył coś swojego. I ja mówię, ojej, ojej, jakiś ruch zrobił, ja takiego nie robię, to jest takie fajne, czy ja to powtórzę? Także dla mnie to jest niesamowite. I pełno takiego właśnie wzruszenia i tej dbałości, że pamiętał i o ręczniku, i o tym, żeby mi stopy przykryć, bo mi zimno, i o tym, żeby oddychać i dbać o siebie i był z siebie bardzo zadowolony, także nie musiałam się przebijać tak też coachingowo i go zachęcać, że nie katuj siebie, wszystko jest dobrze, tak jak robisz, dopiero się tego uczysz. Jakby nie musieliśmy tutaj burzyć tych murów, bo sam gdzieś wykonywał taką wewnętrzną pracę. Także mogliśmy się rzeczywiście skupić na tej technice. Dla mnie piąty dzień jest zawsze tym dniem takim, to tak jakby się wyjeżdżało od babci. <laughs> I no kurczę, robię to już 8 lat i za każdym razem ten piąty dzień jest właśnie takim dniem wzruszenia, że jak odprowadzam Was i Wy sobie już znikacie, cholera, no zawsze. Ja byłam taka radosna i w ogóle tak, teraz się nagram, teraz mam tą energię, tak?
To ja się zawsze tak cieszę z takich fajnych spotkań i że 5 dni jest właśnie tak, jakbym była na wakacjach u babci i że zawsze jest tego mało. I jestem taka pełna, nie wiem, dobrego ciasta, pełna tego wszystkiego, co obiadków i tego wszystkiego, co tylko babcie mogą zrobić. I tak samo jest na kursie i po kursie. Właśnie wy sobie idziecie do swojego świata i się zaczyna dziać. <laughs> I jest nowa rzeczywistość, nowe umiejętności, nowe ciała też. Wy, którzy przyjeżdżacie, też macie nowe ciała już po. I dzieją się różne nowe rzeczy, różne nowe odkrycia i we mnie, i w tych osobach. I to jest naprawdę jak podróż. I ja sobie tak leżałam na tym stole i mówię, cholera, jak ja lubię tą robotę. <laughs> To jest nadal praca i to jest czasami ciężka <laughs> praca. Natomiast nagroda przychodzi i w postaci wynagrodzenia finansowego, które jest istotne, ale też w postaci tych wszystkich rzeczy, tych wszystkich kaw wypitych, tych wszystkich rozmów, tych wszystkich snów, medytacji wspólnych, bo też z Pawłem sobie pomedytowaliśmy, śmiechu, składania sofy, bo właśnie przyjechał kurier z moją kanapą nową i Paweł mi jeszcze pomógł ją złożyć, głaskania psa, kotów, śmiania się, czyszczenia stołu, milczenia, ocierania potu z czoła i takiego bycia po prostu i nauki, i bycia nauczycielem, i bycia uczniem, i bycia po prostu znowu poznanym człowiekiem, a tak jakby się znało lata, tak? <laughs> I wiemy, że ta relacja przetrwa i coś ważnego wniosła i wnosi do mojego życia. Każde jedno spotkanie z każdą jedną osobą. Jestem bardzo ciekawa, kto przyjedzie teraz. Wiem, że już dzisiaj wieczorem przyjedzie Ola. Jutro zaczynamy kurs. Także ja nie wiem, jak ja zniosę tyle tego wzruszenia, tyle tego bycia, poznawania, ale dobrze mi to robi. Moje ciało też jest inne, moje ciało jest wdzięczne, moje ciało jest mięciutkie. Leżałam, byłam masowana i czułam się właśnie jakbym miała nóżki tego noworodka, takie właśnie paróweczki. Mówię, no jak ja kocham to moje ciało, jak ono się tak bardzo poddaje masażowi. Uwielbiam masaż i momentalnie jeszcze ciepły stół, bo mój stół jest podgrzewany od spodu, także ciepełko, przykryta od góry i po prostu czucie tego, że ja mięknę. I ja się sama lubię dotykać w czasie masażu moje pośladki, uda, brzuch. Ja jestem po prostu miękka. I ja mówię, gdzie są moje kości? Gdzie się podziały te wszystkie kości? Gdzie się podziały te napięte mięśnie? I owszem, ja wstaję ze stołu i nadal czuję, że ja mam mięśnie, kości i tak dalej, że ja jestem jednak całkiem twarda, ale jak leżę, to ja się po prostu roztapiam i fascynuje mnie dotykanie mojego własnego ciała, kiedy ja leżę. I tak mówię, jej, jakie ono jest takie elastyczne, takie miękkie, takie fajne, bo ono się cieszy, że jest mu dobrze, że jest dotykane, że jest zadbane, że ktoś o nie dba, bo w tym momencie nie ja dbam o to ciało, tylko ktoś z zewnątrz dotyka mnie, masuje mnie, dba o to, żeby było mi ciepło, żeby było mi komfortowo, żebym jak najwięcej tych emocji w takich dobrych, sprzyjających warunkach mogła sobie uwolnić. Także koniec raportu dnia piątego. No, teraz trochę muszę wylądować, zjeść obiad i sobie w takiej ciszy pomiędzy posiedzieć, bo jeszcze nie jestem w mojej rzeczywistości tak w pełni, w pełni. Już nie jestem w kursie. To jest taki stan pomiędzy i to tak sobie chwilę pobędę. To tak jak właśnie się wraca z tych wakacji. Także pozdrawiam, pozdrawiam z wakacji, jeszcze wakacji. Do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Cześć.